Jak, jak powstał Kabaret Młodych Panów?
Akcja.
Z chaosu. Nie, kabaret, Kabaret Młodych Panów powstał yy, z,
Czemu z chaosu?
No dobrze, ja powiem. Po prostu padł pomysł, że powstał Kabaret Młodych Panów i tak powstał Kabaret Młodych Panów.
z...
Najpierw Robert rozmawiał z nami, jak byliśmy jeszcze w kabarecie Dudu, Łukasz był w kabarecie No Name, później stwierdziliśmy, że założymy kabaret z naszej czwórki właśnie, tylko że ja na początku nie chciałem, a po roku później przyszedłem i tak powstał kabaret.
Nie wiedział, czy mu się to opłaca.
Musiał to uratować.
Dopiero musieli mu za pierwszy rok pokazać zarobki i on mówi, dobra, wchodzę w to.
Tak. Ale nie tak do końca i później dopiero.
<laughs> Nie, ale tak naprawdę działaliśmy też w takim naszym rybnickim środowisku kabaretowym. Znaliśmy się już, tak jak Mateusz powiedział, wcześniej od lat, więc Kabaret Młodych Panów był tym wynikiem poprzednich lat.
Dokładnie, dokładnie to chciałem powiedzieć.
To właśnie jest ten chaos.
To jest ten chaos.
Tak.
<laughs>
A o czym są wasze skecze?
No sketch o życiu, to co nas spotyka na co dzień.
Codzienność.
Takie krzywe zwierciadło tego, co nas spotyka.
Takie czasami niesamowite sytuacje, które no, wydawałoby się, że gdzieś nie istnieją, a jednak. I one wszystkie dotyczą nas. I tak naprawdę robimy takie odbicie lustrzane nas samych.
A wasz ulubiony sketch, który najbardziej lubicie?
Oj, nie, chyba nie mam.
Nasz?
Mamy jakiś ulubiony?
Nie, chyba to...
Każdy nowy zawsze
Wszystkie...
Tak.
odpowiadam, że każdy nowy jest najfajniejszy, bo jest najświeższy, fajnie się go gra, jest fajna interakcja z publicznością, jeszcze nie jesteśmy nim zmęczeni, znudzeni.
Tak. I chyba, chyba jednak nasze skecze są.
Ogólnie nasze, tak.
Najlepsze.
Lubimy najbardziej.
A co robicie, jak jest wpadka na scenie na przykład? Zapominacie tekstu, rekwizytu?
No tak.
Wielkie oczy.
Próbujemy nie, próbujemy nie dać po sobie poznać, na pewno, i improwizujemy.
Tak.
No.
A ewentualnie próbujemy ratować kolegę, który właśnie zrobił takie...
No ostatnio Łukasz miał bardzo fajny taki przypadek, owszem, grając z Ewą, nie z nami, ale to była
Pomóż. No.
Na, na żywo.
właśnie taka wpadka na żywo.
Ubawił nas w telewizji na żywo, można było to zobaczyć.
No może opowiesz tu państwu, którzy nie widzieli.
No.
Spóźniłem się na, na występ na żywo, w, gdzie ja zaczynałem sketch akurat.
Dwa dni prób.
Koncert galowy Paki na żywo.
Tak, ja, zaczy, ja zaczynałem, pierwsze słowa należały do mnie, a mnie nie było. Właśnie jeszcze dziesięć sekund musiała Ewka biedna tam sobie siedzieć.
Siedział w garderobie z wspaniałym artystą, jakim...
Tak, rozmawiałem z pani, z, ze Staszkiem już teraz, Sojką.
Tak, to kolega się okazało.
Jak się przechodzi ze Staszkiem Sojką na ty, to nic się nie liczy już naprawdę.
I Łukasz jest, wynalazł telefon, który ma się w ręce, bo też zapomniał tego telefonu i mówił do ręki tak.
No.
Rozmawiał z tym, no ale to jest prototyp jego.
Smartfony mają, smartfony mają tę fajną funkcję, że łatwo jest zrobić tak i już jest telefon.
No ale może już za niedługo w przyszłości tak będzie.
Ale nie, no to już teraz się chipy daje w rękę, także to już w sumie, wiesz, byłeś taki nowoczesny.
Jestem wizjonerem.
No.
A jak to jest być panowie sławnym, rozpoznawalnym na ulicach?
To trzeba Sojki zapytać.
A nie, to trzeba spytać Stanisława Sojki.
<laughs>
Samą Sojkę sobie pytać.
Z rozpoznawalnością bywa fajnie, miło, bo no, kabaret ma to do siebie, że ludzie się do nas uśmiechają, a czasami to po prostu pomaga, że, że jest właśnie tak bardziej serdecznie, miło, albo na przykład pani w mięsnym powie, że to mięso nie, to drugie, bo tamto I wtedy już wiem, że na przykład tamto jest nieświeże, a to świeże.
A jak się gra jeszcze mądrego policjanta w miarę mądrego, to jest łatwiej.
Tak.
No tak.
Bo jak ci, co grają tych głupszych, to mają gorzej, nie?
Ale są oczywiście, są oczywiście sytuacje, kiedy no to przeszkadza niestety, no i tak jak w życiu. Wtedy ucieka się w prywatność bardziej. No, tak właśnie wygląda.
Dlatego Mateusz zaczął biegać. Bo
Tak, uciekam do lasu.
Do lasu.
nie był w stanie uciekać przed fanami, a teraz już potrafi.
<laughs>
Master.
Słuchajcie, a co trzeba zrobić, żeby osiągnąć sukces w życiu?
Trzeba spytać Sojki, bo...
Stanisława Sojki.
Staszek Sojka na pewno będzie wiedział, ale nie, no po prostu trzeba chcieć tego, co się robi, trzeba to lubić.
Wierzyć w to i trzeba być wytrwałym.
Swój cel, swoją pasję i bardzo dużo nad tym pracować, bo naprawdę za każdym jakimkolwiek sukcesem w jakiejkolwiek dziedzinie to nie jest tak rzucane, że o dobra, bo wszyscy tak mówią.
I w...
Naprawdę za każdym takim sukcesem dużo pracy.
A bo tobie się udało. Tobie się udało.
Wytrwałość i silna wola.
No właśnie nie, niektórzy często mówią, że komuś coś się udało, nikomu nic się nie udało. Wszyscy cokolwiek mają, ciężko na to pracowali.
Przede wszystkim mocno filtrować to, co inni mówią.
Czyli z wami też tak było, rozumiem, jaka była ta droga do sukcesu?
<laughs>
Praca, tak?
Tak, tak.
No praca przede wszystkim.
Tak, praca, wytrwałość oczywiście, no i wierzenie w to, co się robi.
Nawet Sojka tak miał, że szedł, szedł, szedł.
Myślałem zapad. Patrzy, tak.
Nawet pan, który gdzieś tam skreśla, nie wiem, to to lotka musi naostrzyć ten ołówek i skreślić, tak.
Przede wszystkim, przede wszystkim trzeba lubić to, co się robi.
Musi wykonać jakąś pracę.
Bo ja znam na
O.
Tylko że to też...
przykład pa, panią sprzątającą, która uwielbia sprzątać, ma swoją firmę, rozwija się i pięknie, no jest w tym najlepsza.
Jest w tym najlepsza. No.
Jutro ją zamyka właśnie, no. <laughs>
<laughs> Bo se robi wolne. <laughs> Kiedy chce.
A co powiedzielibyście jeszcze na koniec młodym ludziom, którzy chcą też osiągnąć jakiś sukces, jak mają jakieś pasje, inspiracje?
Żeby słuchali Sojki na przykład. Bo mam bardzo mądre teksty.
Przede wszystkim, żebyście wierzyli w siebie. Właśnie to, co Łukasz powiedział. Jak, i dużo pracujcie, wierzcie w siebie i nie często, znaczy rzadko zaglądajcie na komentarze pod, pod tym, co robicie, tym bardziej teraz w internecie, bo to niczego wam nie da, niczego, w niczym wam nie pomoże, niczego nie zmieni i, i tylko będziecie się niepotrzebnie czymś złym nakręcać.
Mhm.
Nie czytajcie komentarzy, tylko działajcie, pracujcie i wierzcie w to, co robicie.
Tak, i cokolwiek robicie, róbcie to najlepiej na świecie.
Tak.
Na miły Bóg.
Na miły Bóg. Życie nie po to jest, by trwać.
Silnie.
I nawet tekstów nie znam.
No nie, koledzy. Jestem.
<laughs> To jeszcze mam tylko prosić, jakbyście mogli pozdrowić widzów programu Pasją Nakręceni.
Bardzo serdecznie pozdrawiamy wszystkich widzów Pasją Nakręconych i też kibicujemy wszystkim, którzy mają swoją pasję.
Roz, rozwijajcie to.
No.
Jak Staszek Sojka.
<laughs> Pozdrawiamy serdecznie, trzymajcie się ciepło.